Witam, hej. Sobotnie wybieganie w sandałach Luna Sandals. Model Little Pacer. Świetna pogoda. Ciepło, trochę duszno, ale nie grzeje słońce aż tak mocno, więc biegnie się naprawdę fajnie. No właśnie. Czy w butach biegowych moglibyście tak zrobić? Oczywiście, żebyście mogli, ale jakby wam się później biegło. W sandałach nie ma problemu, przechodzę sobie przez strumyczek. Sandały, nic, spoko, nic się nie dzieje. Footbed z tak zwanego M G T, Monkey Grip Technology. Nic się nie ślizga, jest elegancko. Biegnę sobie dalej. Przechodziłem bardzo ostrożnie przez tę, przez tą rzeczkę, dlatego że nie wiem, co tam się dzieje w środku. Różne kamienie, jakieś gwoździe, inne baciewie. Jest to kolejna zaleta w porównaniu do biegania boso. Boso bałbym się tam przejść, różne śmieci tam się czają, a w sandałach sobie spokojnie przeszedłem i biegnę dalej. Co chciałem wam jeszcze powiedzieć? Od kilku dni, a może nawet paru tygodni, męczy mnie dziwny ból łydki w tym miejscu. Tutaj zaczyna się nad kostką delikatnie i w czasie biegu, w czasie lądowania, kurczę, biegnę dalej, komarów jak masakra. Yy, promieniuje wzdłuż łydki do góry. Nie mam pojęcia, co to jest. Yy, moja filozofia jest taka, jeżeli coś boli, to u podłoża tego bólu musi leżeć zła technika biegu. Dlatego co robię? Zwalniam maksymalnie. Staram się nie przekraczać tempa pięć trzydzieści na kilometr i pracuję nad techniką. Musi być lekko, musi być płynnie. Ktoś kiedyś mądrze powiedział, że pyłek niesiony na wietrze nigdy się nie zmęczy, nigdy nic go nie będzie bolało i to jest dla mnie cel w bieganiu. To staram się osiągnąć. Teraz biegnę sobie właśnie w takim tempie. Myślę nad tym, jak stawiam stopy, jak biegnę, jaki mam krok i jest lepiej.
Musi być lekko. Stopy tylko delikatnie muskają ziemię. Wyobrażam sobie, że jakbym był na bieżni mechanicznej. Stoję w miejscu, a to ziemia, ścieżka się pode mną obraca. Bardzo mi pomaga taka wizualizacja w pracy nad techniką biegu właśnie. Polecam, może warto spróbować. Może, może wam też się przyda. I od czasu do czasu oczywiście bose przebieżki, nawet bose spacery. Gdzie tylko się da, jak często się da, na bosaka. Według mnie ma to naprawdę ogromny wpływ na technikę biegu, nawet jak później zakładamy buty. I pełen luz, pełen luz. Plecy, ramiona luźne. Nigdzie nie jesteśmy spięci. Całe ciało pracuje naturalnie, samo się rusza. Równy oddech rytmiczny. Złapać rytm i organizm, ciało biegnie samo. I wolniutko, wolniutko. Nie myślimy o tempie, tylko powolutku, powolutku na luzaka do przodu. Nie ma czasu, czas jest nieważny. Jest tylko technika, nic nie może boleć. Poza tym różne maści, kąpiele w solance. No i mam nadzieję, że wkrótce się sytuacja unormuje i już będzie można biegać normalnie. Hej!